Pysiowe przygody. Sezon ósmy. Miętka robi pranki. Ej, jak w tym wyglądam? No spoko. Ej, nawet nie spojrzałeś, ale ty jesteś. No co? Jaju, co? Idę stąd. I masz te swoje oksy, znaczy moje oksy. Ha. Co by teraz porobić? Mam plan. Zrobię pranka. Potrzebuję do tego. Hmm, co by tu wziąć? Nie, ta mikrofala w ogóle nie jest potrzebna. Nie myśli, nie będziecie myśleć, że ja coś palę. Raczej podpalę. <gasps> Zaraz dostanę szału, ewidentnie. Co tu się dzieje w tym domu? Czekajcie, wkładam. Dobra. Potrzebujemy czegoś niedobrego. Weźmy to. Hmm, która pasta do zębów jest mysi? Albo wiem, od razu polejmy to na szczoteczkę. Będzie śmieszniej. Tyle chyba wystarczy, jeszcze tak trochę. O, ale kleks się zrobił. Trzeba to teraz tak trochę wymieszać. Najlepiej um, z tym. O, z tym. Uuu, albo wiem, lepiej dodać tam trochę szamponu. Żeby to wyglądała jak czysta szczoteczka i położymy ją na samym początku. Dobra, wrzućmy te wszystkie płyny. Jakieś golarki, te pasty do zębów, płyn, no i nasze szczoteczki do zębów. Ta jest moja, taka śmieszna i w sumie sobie umyję zęby moją miętową pastą. Dobra, dałam już. Szuru, szuru. Dobra, może być.
Dobra. Jeszcze te tutaj szczoteczki. No i ostatnia szczoteczka, czyli myś wygląda tak bardzo normalnie. Ale na wszelki zostawmy ten karton tam, gdzie był. Te plasterki też. Ten perfum najlepiej tu włóżmy. I to szybko odłóżmy. Szybko! Trzeba to odłożyć. I szybko do pokoju. Idź stąd! No dobra. No. A my teraz będziemy robić śledztwo, że myś się nabierze. Więc tutaj będziemy stać. O. Wiem, że tutaj nie ma drzwi, ale będziemy się scho- schowajmy się najlepiej za tym wózkiem. Ej, trochę nas nie widać. Dobra, jeszcze te okulary tutaj tak do końca położymy, bo tutaj jest takie okienko i można przez nie patrzeć, a raczej drzwi są uchylone. Dobra, idę umyć zęby, bo tak. Biorę tą szczoteczkę. Najpierw wodą umyję. Dobra, trochę wody, nie za dużo, no i myjemy. Fu, co to jest? Obrzydliwe, fu, fuj! Co to jest? O Boże, muszę szybko czymś się, czymś to popić, Boże święty. <laughs> Ale to było śmieszne. Dobra, to było mega śmieszne. Zostawimy okulary i szykujemy się na kolejny prank. Nie no, ja zaraz nie wytrzymam z tymi dziećmi. Co one robią w dzisiejszych czasach? Dobra, szykujemy kolejny prank. Tym razem, żeby ktoś się wystraszył, ale to już nie będzie Mysia, bo będzie coś podejrzewać. Potrzebujemy jakiejś strasznej rzeczy. Czegoś, z czego to może wyskoczyć. Musimy takie coś dziwnego znaleźć w ogóle. Na przykład jakieś zdjęcie. Tutaj ta szczoteczka leży, fuj, disgusting. W łazience nic nie było. <gasps> Albo wiem.
Gdzie jest mój tablet? Tu. Potrzebujemy najpierw zainstalować, znaczy kupić, bo przychodzi to bardzo szybko do nas. I takie coś do głosu, żeby zmieniać. I po prostu do kogoś zadzwonimy i będziemy do niego coś mówić. Dobra, trzeba wejść na Temu, bo na Temu najlepiej to jest. Hmm. Dobra, wpisujemy. Uuu. Ej, dobra, tu nic nie ma. Ale Temu muszę zainstalować. Bo nie mam Temu, hehe. Dobra, instaluje mi się. To w tym czasie możemy zrobić kolejny prank. O! Dobra, zostawiamy to na razie i możemy w tym czasie przyszykować kolejny prank. Hmm, tylko jaki? Wiem! Kiedyś było takie coś modne, że daje się jakiś garnek albo jakieś wiadro na drzwi i wtedy właśnie się wylewa na to. Jak ktoś tam wchodzi. Dobra, idealnie. Biorę to. Oni akurat ym, robią sobie drzemka, więc nie zauważą. Dobra, tutaj jest jakaś woda, ale wymienimy ją na nową. La, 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 la. Dobra, już mamy gotowe. I ja bym postawiła to idealnie do łazienki. Dobra, stoi to już. Czekamy, aż ktoś tam wejdzie. Ach, muszę iść do łazienki. Dum, dum. A, co to jest za woda jakaś? Jak się dowiem, kto to zrobił? To było bardzo spektakularne. To było przepiękne po prostu. Dobra, później posprzątam tą wodę, ale te to będzie tu. No nie, muszę się wytrzeć akurat przy łazience. Ty też mnie takie nieszczęście spotyka. To było piękne. Dla nasze Temu się ciągle instaluje. A więc zrobimy jeszcze kolejnego pranka. A w sumie już mamy go przyszykowanego, czyli że ktoś się wywali na wodzie. Tylko oczywiście to nie będzie ktoś mądry. Tylko raczej ktoś głupszy. I już mam pewien plan.
Co robisz, Miętka? Nic. Wierzę w łazience właśnie. Został pierścionek koci Miętki. Tam na umywalce i idź po niego. Dobra, już idę! Szybko! Ała! Ale się wywaliłem! Jak tu ślisko jest! Ile tu wody w ogóle jest! Ała! Już trzy razy się wywaliłem na tej wodzie. Aaaa! Głupia woda. No i co? Tu też jest pierścionek. Dobra, biorę go. Szybko idziemy. Aaaa! No nie, kolejny raz. A! No co jest z tą wodą? Dobra, przecież tam są schody. Uch, milion razy się wywaliłem. A tymczasem nasze temu się zainstalowało, więc włączamy. O, otwórz się, o. Pięknie, już się otworzyło. Więc zobaczmy, co my tu mamy. Wpisujemy takie coś do głosu. Jak to się nazywa? Chyba na M. Dobra, mamy już. Wyszukane. Uwaga, uwaga. Dalej. Co to jest? Weryfikacja bezpieczeństwa? Dobra, dobra, tam niepotrzebne mi to. O nie, nie mam Wi-Fi. Jestem za biedna. Dobra, muszę włączyć od nowa Wi-Fi. Dawaj. Dawaj, to musi się udać. No nie, ta weryfikacja bezpieczeństwa. Jakieś kotokubki. O no. No nie, nie zobaczymy tego. Muszę coś ogarnąć. No widzicie, co tu się dzieje? Boże, co to jest? Widzicie, co tu się dzieje? <gasps> Tu jest coś. Poczekajcie tu. Ten chyba wygląda najlepiej. O panie, ładowarki, jakiś dodatkowy telefon, mikrofon. I to wszystko jest zamknięte w takim czymś. Takie rzeczy dostanę. I będę mogła zmieniać swój głos na straszny, ale ja potrzebuję tego teraz. Hmm. Tylko co bym mogła wziąć? Chyba najlepsze właśnie jest to. Ten telefon. Do zmieniania swojego głosu. Jakie my tu w ogóle będziemy mieli funkcje? Echo, muzyka, jakaś coś. Dobra, kupuję. Dodajemy do koszyka. Dobra, dodajemy do koszyka i czekamy, aż przyjdzie. Kupione, dobra. Przyjdzie za pięć minut, a więc musimy poczekać i w tym czasie, jak to będzie do nas szło, to możemy zrobić kolejne pranki. Mam tylko dwa. Akurat będą długo trwać, a więc idealnie. Dobrze, zrobimy coś mysi do jedzenia. Mysia, zrobię ci płatki do jedzenia. Dobra, to będą niedobre. Potrzebujemy miski, której tu nie ma. A może być w śniadaniówce mysia? Może. Dobra, to będzie w tej, bo ta jest mała. O. Akurat nie w tej części, no w tej. Ważne. Dobra, mleko nie umiem podgrzać, ale spokojnie, poradzę sobie, mysia, nie będziesz musiała mi pomagać. Dobra, wkładamy do mikrofali. Dobra, zamykamy tego to mleczko, mleczko pyszne, bardzo pyszne mleczko. Włączamy, że to jest picie na załóżmy tyle mi sekund, czyli trzydzieści. I włączamy. No i się kręci. Dobra, czekamy.
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i mamy to! Mamy mleczko, pyszne mleczko, o jakie cieplutkie mleczko. Bardzo cieplutkie. I bardzo pyszniutkie. Dobra, jeszcze płatki. Płatki mamy jedne, jeszcze trochę mleczka. Wlewamy mleczko. Coś za zimne, muszę podgrzać. Oj. Dobra, podgrzewamy mleko. Na tyle samo czasu i czekamy. Dobra, już minęło trzydzieści sekund. Bierzemy to mleczko. Mm, wlewamy. Tak troszeczkę, żeby nie było za dużo. Jeszcze trochę chrupków wsypujemy. No i gotowe. A, i jeszcze muszę dodać trochę chrupków. Tak troszkę chrupków dosypałam, no. Teraz to trzeba wymieszać, bo ty tak zawsze robisz. No i już gotowe płatki. Proszę. Fuj, jakie to jest obrzydliwe, Miętka, co ty mi dasz? Oj, chyba dam ci mleko po terminie. Miętka, jak mogłaś? Dobra, to zrobię ci teraz picie. Taką herbatę. Kiedy przyjedzie kurier? Kiedy przyjedzie ten kurier? Dobra. Co by tu ci dać do picia? Um. Dobra, nieważne. Potrzebne nam jest piwo alkoholowe. <laughs> Mm, tak. Ym, taki składnik jest nam potrzebny. Mięso. I oczywiście nasz gwóźdź, bo gwóźdź. Dobra, już robię to picie ci. Yy, mię... Znaczy, no, no, no. Yy, cukier najpierw daję, cukier. Dobra, trochę cukru. Trochę cukru, takiego wielkiego cukru, bo on się rozpuści tam w środku. Yy, następnie dodajemy wody. Trochę wody, trochę wody.
No i jeszcze trzeba dodać to, no, Bosiu, no, taką naszą jakby herbatę w proszku. No to dodajemy herbatę w proszku. Masz, mysia. Fuj! Co to jest? Obrzydliwe. Idę do łazienki, szybko. Aaaa! Co tu się dzieje? Patko. Aaaa! Szybko. Miętka, co ty zrobiłaś? Nic! Jak nic? Przecież mi się jakoś dziwnie się zachowuje po tym twoim jedzeniu i piciu. Nieważne. Ding dong! Moja paczka, ja odbiorę. Jaki był kod? A czy ty nie pamiętasz kodu do swojego własnego domu? To nie jest mój dom, tylko nasz dom. Czy ty mnie podrywasz? Nie. Jesteś brzydki. Aha. No aha, aha będzie. Och i ach by się przydało, a nie ma dzisiaj piosenek w domu. Szybko. Pik, pik, pik. Dobra, jest, jest. Jest ta paczka. Idziemy ją otwierać. Ej, co to za paczka? Nieważne. Zamówiłam sobie sama. Oh yeah, oh yeah. Co my tu mamy? E, muchowa kolorowanka B. To nieważne. Hmm. O, to się składa, super. Y, o, jest pierwsze. Zamawiam dwa na wszelki. Uuu. Kolorowanka. Kolorowanka. Dinozaurowa kolorowanka. dwa T I. Mój bonus w zakupach to oczywiście musi być jakaś książka. Historia tym razem. Ja nie mam historii. Może to jest kolorowanka, pokoloruję to później. O ile tam się coś tam w ogóle pokolorować, no i oczywiście pudełeczko. Pierwsze, sprawdźmy, czy to to.
To jest taki rozkładany telefon i tu w ogóle wszystkie te opcje są. A teraz sprawdźmy drugi. Aha, drugi to po prostu takie coś bez sensu. No to to mamy nasz telefonik. No i będziemy do teraz do kogoś dzwonić, tylko musimy przetestować najpierw. Co my tu mamy? Dobra, przetestujmy przy drzwiach. Holo, holo. Co to było? Przepraszam bardzo, co to miało być? Kto to był? Kto miał taki dziwny głos? Nie, to jakiś dziwny głos. Em, testujmy teraz to. Halo, halo. Boże, kto to jest? Nie, to też jakiś dziwny głos. Hmm. Może taki. Holo, holo. Nie, ten też w ogóle jest jakiś brzydki i w ogóle okropny, śmierdzący. A więc może taki. Halo, halo. Nie no! Dobra, zostało ostatnie, a nie, przedostatnie. Halo, halo. Ej, co to miało być? I czemu to, to coś ciągle mówi halo, halo? No właśnie. Ten jest taki idealny, taki cichy i niepokojący. A jakbym zaprosiła Majkę, to by ona takie piruety robiła. I by było w ogóle śmiesznie. Ale dzisiaj nie robimy pranków majkowych, że zapraszamy Majkę, bo yy, takie rzeczy nieważne. Nikt nie musi tego wiedzieć. A więc tak, dzwonimy. Tak, no kogo by tu wybrał? Dobra, dzwonimy do kogokolwiek. O Boże, Boże, kogo wybrałam? Ty Gryzio! Em, em, Zoe, jak to oglądasz? Zoe, że to tylko do ciebie dzwonię. Dobra, odebrał. Eee, nieważne, pa. Boże święty, co to było? Mm. Dzwonimy teraz do kogokolwiek. N C P T, w której ręce, czy no, wybieramy kogokolwiek. Um, co to w ogóle za numer ja wybrałam? Dzień dobry. Co potrzeba?
Dzień dobry. Yy, dzień dobry, co potrzeba? Bo na szybko tutaj robimy. To, po, to potrzebuję pana. Jak mnie? Ja nie przywożę. To ktoś inny przywozi. Potrzebuję pana, żeby zrobić miksturę. Ym, do widzenia. Udało się, udało się. Jeszcze wpadłam na jeden pomysł. Ale to już zrobię na osobności. O nie! Policja do mnie dzwoni. No i super. No i kara. Dzień dobry, panie z policji. Dzień dobry. Twoje auto jest w złym miejscu zaparkowane i musisz je zaparkować w innym miejscu. Co proszę? Słuchaj mnie, Kidosku, przestań sobie, sobie żartować. Ja nie mam auta, a poza tym to jesteś głupi, nara. Matko jedyna, jakie kidosy okropne. Dobra, nara, widzowie, bo już mi się nie chce prowadzić tego odcinka. Wyłączam tą kamerę. Pa, pa! Dobra, nara, ko- kończę to, ten odcinek. O Boże, aż wywaliłam kamerę. Pożegnajcie się, bo trzymam kamerę nieumiejętnie, ale ją trzymam. Czemu ją trzymasz do góry nogami? Nieważne, mogę tak. No tak to jest jakoś krzywo. No to jak ja mam ją trzymać? Ty trzymaj. Czemu ja? Bo ty. Dobra, papa widzowie. Papa! Dobra, kończmy ten odcinek już. No zacięłaś teraz. No i nie wyłączymy.